Nie widać mojego napisu.
Mój stary lata tylko...
Ej, a gdzie żołnierzyki są? Co, palisz bunkier bez żołnierzy?
Nie ma.
Żołnierze uciekli, bo bunkier się spalił.
Ty, mój stary leci. Orionem, kurwa.
Daj żołnierza jakiegoś szybko z tego kartonu.
A tu, kurwa.
Daj więcej zapałek. Swastykę zjaramy.
Dwa żołnierze, kurwa. Samochód.
Volkswagen
Opel.
Opel zjara ciopla. Czekaj, bo patrz, Hitlerowiec idzie.
Wysadź go, kurwa.
Czekaj.
Nie, bo ręka się przypaliła mi.
No. Poczekaj, bo on już umarł.
Głowa mu się jara.
<laughs> Co to?
O, ale co, kurwa. Już nie ma zapałek.
5 paczek już poszło?
No, już. Kopel. A tu stary teraz zobaczymy, kurwa, grilla robił.
Ognisko pod monte.
Weź, przynieś kotlecik.
2 jagniaki na dowóz.
Na dowóz pierdolimy na żołnierza.
Ej, gdzieś mi telefon spadł.
Ty, bo ten samochód się topi i zaczyna jebać.
A niech jebie.
Opel się pali.
Zaraz wybuchnie.